Czy miód dębowy istnieje? Cześć, tu Miodowy Scyzoryk i rozprawmy się z tą kwestią raz na zawsze. Miód dębowy nektarowy nie istnieje. Jeśli chodzi o miody nektarowe z drzew, to na przykład miodem takim doskonale pozyskiwanym w Górach Świętokrzyskich jest miód lipowy. Natomiast miód spadziowy z dębu może występować. W Polsce zdarza się to naprawdę bardzo, bardzo rzadko. Częściej ten miód możemy nabyć jako miód grecki, bo tam spadź na dębie faktycznie występuje. Jeśli natomiast chcesz skorzystać z dobrodziejstwa miodu spadziowego, to pamiętaj, że masz fantastyczne miody spadziowe zarówno ze spadzi liściastej, jak i ze spadzi iglastej. I tą spadź iglastą z Gór Świętokrzyskich serdecznie polecam.
I pamiętaj, świętokrzyski miód to prawdziwy cud.